Nie każda cisza to pokój. Czasem to tylko człowiek, który już nie ma siły krzyczeć. Wiele razy mówiłeś, nie trzymam urazy, ale w głębi duszy czułeś gulę. I nie dlatego, że jesteś zawistny, tylko dlatego, że twoje serce nie dostało sprawiedliwości. Wybaczenie? Jasne, ale nie takie na pokaz. Nie takie, które znowu pozwala komuś wejść do twojego życia i zniszczyć cię od środka. Czasem wybaczam, znaczy nie życzę ci źle, ale trzymaj się z daleka. Nie myl tego z urazą. Uraza to wtedy, gdy chcesz kogoś zniszczyć. Granice to wtedy, gdy chcesz ratować siebie. Nie jesteś zły, że odciąłeś toksycznych ludzi. Jesteś zdrowy, bo w końcu przestałeś dawać szansę tym, którzy udowodnili, że nie potrafią kochać. Wolność zaczyna się tam, gdzie kończy się potrzeba wyjaśniania, dlaczego już nie odbierasz telefonu. Nie każda relacja zasługuje na drugą szansę. Nie każdy dramat kończy się pojednaniem. Nie jesteś winny za to, że przestałeś się dawać ranić. To nie uraza, to uzdrowienie. A uzdrowienie często wygląda jak samotność, ale smakuje jak spokój.